Rozgotowane ziemniaki rozdrabniamy trochę widelcem. Następnie za pomocą blendera lub melaksera dodajemy troszkę bulion i rozdrabniamy na jednolitą masę. I tak rozmiksowaliśmy do jednolitej, lejącej konsystencji. Mamy do garnka i podgrzewamy. Do zupy dodajemy pół łyżeczki gałki muszkatułowej, ząbek czosnku, pieprzymy i solimy do smaku. Kartoflankę nalewamy do bulionówki i okraszamy skwarkami. Życzę Państwu smacznego.